Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co kryje się pod falami? Dołączcie do mnie, gdy będziemy odkrywać niesamowite morskie stworzenia. Na pierwszy ogień idzie majestatyczny płetwal błękitny. To największe zwierzę na Ziemi, osiągające nawet 30 metrów długości. Wyobraźcie to sobie. Następnie mamy tajemniczą kałamarnicę olbrzymią. Z oczami wielkości talerzy obiadowych wygląda jak coś z filmu science fiction. A któż mógłby zapomnieć o rozbrykanym delfinie? Te inteligentne stworzenia komunikują się za pomocą kliknięć i gwizdów i znane są z tego, że pomagają ludziom w niebezpieczeństwie. A teraz poznajcie ekstrawagancką skrzydlicę. Piękna, ale uwaga, jej kolce są jadowite. Ostatni, ale nie mniej ważny, fascynujący konik morski. Czy wiedzieliście, że to samce noszą młode? To się nazywa nowoczesne rodzicielstwo. Ocean jest pełen cudów. Które morskie stworzenie zachwyciło was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrybować po więcej oceanicznych przygód.